Czy Bitcoin zdominuje świat? Czy spadniemy jeszcze poniżej dwudziestu tysięcy? Zapraszam na materiał. Cześć wszystkim, z tej strony Piotrek, Łysy Trader. Jak zawsze nie jest to porada inwestycyjna, to są tylko i wyłącznie moje własne przemyślenia i nie należy traktować tego jako porady. Po poradę proszę się udać do doradcy finansowego lub do banku. Dobra, co tutaj mamy? Mamy tutaj na tym Bitcoinie taką konsolidację, która już tutaj trwa jakiś czas, a dokładnie od dwudziestego trzeciego marca. Teraz już mamy maj, także półtorej miesiąca tej konsolidacji. Można tutaj było w tej konsolidacji złapać parę ruchów. I to jest właśnie ten problem, który się pojawia często u osób początkujących, że oni by chcieli codziennie tradować, codziennie zgarniać te profity. No niestety tak nie jest. Czasami trzeba poczekać tydzień, czasami i w tygodniu są, jest kilka tych wejść, a czasami, no tak mówię, zdarza się, że zagrałem dwa, dwa czy trzy razy w ciągu miesiąca, na, jeśli chodzi o samego Bitcoina, nie? Bo można wybrać sobie też inne pary walutowe i je też obserwować. Dobra, co teraz mamy na tym Bitcoinie? Na tym Bitcoinie mamy taką dość nietypową tą sytuację, bo tutaj nie możemy się ani ruszyć w jedną, ani w drugą. Ja w zeszłym tygodniu obserwowałem tutaj te kilka stref, tą strefę, tą strefę tutaj też obserwowałem, no i tą, tą strefę, która się tu utworzyła. Mój ostatni trade był tutaj na spadki. Dlaczego tutaj zagrywałem? Uzasadnienie. Mieliśmy tutaj zbieżność trzech rzeczy, czyli tu była linia trendu, gdzie tutaj żeśmy się odbijali kilkukrotnie. W dodatku tu mieliśmy wsparcie i tutaj przerodziło się to wszystko na opór. I w tym oporze, tutaj w tym ostatnim, zobaczcie, jakie tutaj rynek sygnalizował nam ruchy. Mianowicie wyjście do góry, ściągnięcie, wyjście do góry, ściągnięcie, wyjście do góry, ściągnięcie i tutaj w tych strefach otwierałem transakcje na spadki. Ściągnęliśmy tutaj na dół i tutaj jakby już my byliśmy nisko, no to y, zabezpieczyłem swoją transakcję i dobrze zrobiłem, że zabezpieczyłem, no bo tutaj cena się cofnęła do góry i dopiero z tych stref spadła niżej. Owszem, można było wchodzić tutaj w tych, w tych poziomach, ale no ja już wtedy spałem. Później jak my już tutaj podbiliśmy, owszem, można było tu spróbować jeszcze raz wchodzić, bo tutaj też mieliśmy mocną sygnalizację, że rynek nie będzie chciał iść do góry. No jednak mnie już nie było przy komputerze, ja zrobiłem sobie już długi weekend majowy, więc no po prostu mnie nie było. No i ściągnęliśmy. Co teraz? Teraz mógłbym powiedzieć, że być może będziemy chcieli się wrócić tutaj do tej strefy, być może podciągnąć do góry i tu, dopiero tutaj wtedy z tej strefy spaść niżej. Czy na pewno będą te spadki? No nie jestem do końca taki pewien, no bo tak jak wam mówię, że tutaj to bardzo takie nieczytelnie wygląda. No tutaj mamy pewne sygnalizacje, że będziemy chcieli spadać, jednak no tak jak mówię, no buja się to bardzo mocno teraz w tym tygodniu, będzie decyzja też Fedu. Być może, być może będzie tak, że Stopy procentowe zostaną już obniżone albo za-, zatrzymane i co by wtedy mogło się zdarzyć? No, z takich książkowych sytuacji, no to wtedy być może będziemy chcieli podciągnąć do góry, jednak ja sądzę, że będziemy chcieli wykiwać wszystkich i tutaj po prostu wtedy spaść. Do jakich stref, no to tu już Wam mówiłem już kilkukrotnie, że być może będzie właśnie to ta strefa tutaj w okolicy dwudziestu pięciu tysięcy. Jeśli ją przebijemy i będziemy ją testować z drugiej strony, no to być może będzie jeszcze tutaj ta niżej gdzieś dwadzieścia, może osiemnaście tysięcy. No tego nikt do końca nie wie, co, co się wydarzy. Zobaczmy sobie jeszcze teraz tak na wysoki ten interwał, czyli dniowy. I tutaj na tym dniowym interwale mamy tutaj taką strefę, która tutaj się tak w tej strefie bujamy. No tutaj mamy pewne też sygnały, że te wysokie interwały próbują nam tu do nas mówić, że będziemy chcieli ściągnąć, ściągać na dół. Tak jak zobaczcie, tutaj jest taka świeca objęcia, która obejmuje te dwie poprzednie. Tutaj mamy też taką sygnalizację, że wyciągnęliśmy do góry i zjechaliśmy na dół, także dużo wskazuje na to, że będziemy mieć odreagowanie tego całego tutaj ruchu, który się wykonał i tu mamy impuls, korektę, impuls, być może tu będzie korekta i kolejny, kolejny impuls taki już dość dłuższy i być może później znowu tutaj zaczniemy gdzieś spadać, a jeśli nie, no to tak jak Wam mówiłem już wcześniej, że być może tutaj utworzy nam się taka flaga z wysokich tych interwałów, tu będzie trend, może tutaj się coś wydarzy, przebijemy i pójdziemy do góry. No, nikt do końca tego nie będzie wiedział, co, co się wydarzy. No ja widzę to po prostu teraz w, w ten sposób, nie? Dobra, zobaczmy Ethereum, co tutaj się dzieje na Ethereum. Na tym Ethereum no nic więcej się nie zmieniło, nadal też widzę tutaj tą strefę taką, gdzie możemy tutaj do tej strefy spaść i od tej strefy się odbić. Zobaczmy niskie interwały, czyli godzinówka. No tutaj też mogę powiedzieć, że podobnie jak na Bitcoinie też tutaj mieliśmy taką sygnalizację, że będziemy chcieli spadać. Co może się wydarzyć? No tutaj z tych niskich interwałów tak samo ta strefa tutaj, gdzie możemy podbić do góry i dopiero spaść. Tu być może bym się jeszcze wsparł tą średnią kroczącą i zobaczył, dokąd tu dojdzie. Być może ta średnia krocząca będzie tak ciągnęła, a my tutaj będziemy szli w tą stronę i do, odbijemy się od tej średniej kroczącej i dopiero spadniemy. I być może nigdy nie przetestujemy tej strefy. Dobra, zobaczmy Ripple'a. Na Ripple'u wyłączę tą średnią kroczącą. Na Ripple'u weszedł mi tutaj trade, bo handlowałem tutaj od tej świeczki. Dlaczego? No myślę, że już większość z Was się domyśla, dlaczego ja otwieram transakcję. No tutaj mieliśmy wsparcie, tu wszystko zaczęło się przeradzać na opór. Tutaj tak samo rynek nam sygnalizował spadki. Tu, tu widzicie, nie mogliśmy przebić. Tutaj jest też taka mocna. Ja weszłem w transakcję tu od tej świeczki. Prawidłowy punkt wejścia był właśnie na tej świecy, ale tutaj podbiło nam trochę do góry, no i tutaj zjechaliśmy na dół. Akurat wtedy stałem z samego rana, więc mogłem sobie jeszcze zahandlować.
No i widzimy tutaj mieliśmy takie małe bujanie się, podciągnęliśmy do góry i spadliśmy tu niżej. Mój take profit jeden był tu, czyli jak najbardziej jest złapany. Nadal trzymam tą transakcję. Mój take profit dwa jest tutaj, mój take profit trzy jest tu. No i zobaczymy, co się dalej wydarzy. Jeśli, jeśli jeszcze niżej będziemy chcieli spadać, no to mam czwartą transakcję, ale to już nie mam ustalonego jako tako e, punktu, ale być może tu, tu jak zejdziemy do tych poziomów, to będę tutaj zamykał. Lub jeśli tu zaczniemy spadać i tu w tej strefie zaczniemy się tak konsolidować, to zamknę już tę resztę transakcji i tu będę, będę obserwował, co się dalej będzie dziać. Dobra, słuchajcie, przejdźmy sobie teraz takich dość ciekawych tych informacji. A mianowicie tutaj Międzynarodowy Fundusz Walutowy ratuje Argentynę tylko wtedy, gdy kraj przyjmie stanowisko antykryptograficzne. Jak możemy sobie tutaj przeczytać, Argentyna ma otrzymać pomoc w wysokości czterdziestu pięciu miliardów z Międzynarodowego Funduszu Walutowego, ale kosztem przyjęcia pozycji przeciw kryptowalutom. Co to ma znaczyć? Argentyna po prostu chciała iść śladem Salwadoru i przyjąć bitcoina jako for- formę płatności. Jaki by miało to wpływ na całego bitcoina? No tak jak Wam mówię, tutaj być może będzie, będziemy chcieli odreagować te impulsy, ale w dłuższej perspektywie sądzę, że tu czeka nas bardzo ciekawy, ciekawa przyszłość, najbliższe dwa trzy lata i tutaj bardzo potężne wzrosty. Jeśli Argentyna przyjmie bitcoina jako wa- walutę, no to już będziemy mieć drugi kraj na świecie, który będzie akceptował bitcoina. I myślę, że może to wywołać efekt domina, bo w ślady tych dwóch krajów pójdą następne kraje. Czy to uratuje Argentynę? No nie mam kryształowej kuli, żeby to stwierdzić, ale no po prostu będziemy obserwować, co się będzie działo. Tutaj bardzo ciekawe informacje znalazłem sprzed roku, czyli osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Mianowicie tutaj właśnie jeśli chodzi o Salwador. Jest to pierwszy kraj, który w pełni akceptuje płatność bitcoinem. Zakup bitcoina prowadzony przez położony w Ameryce Środkowej Salwador zwiększa ryzyko niewypłacalności, ostrzega agencja ratingowa. Jak ja to odczytuję? Powiem Wam tak, ja to odczytuję po tych dwóch artykułach, czyli tym tutaj pierwszym i tym tutaj z dwa tysiące dwudziestego roku, że międzynarodowy system walutowy czuje zagrożenie i czuje nóż na gardle ze strony właśnie kryptowalut. Dlatego nie będą wyrzucać takie informacje w media społecznościowe, żeby ludzie się obawiali właśnie tego systemu. Jak Salwador sobie radzi już po przyjęciu tego bitcoina, pozwoliłem sobie tutaj zobaczyć, yy, obejrzeć parę filmów na YouTubie, między innymi ten jest Cointelegraph z przed dwóch miesięcy. On pokazuje tutaj plusy i minusy właśnie korzystania z tego wszystkiego tam w Salwadorze.
I tak śledząc to wszystko tutaj, te parę filmów, które obejrzałem, sądzę, że jest to bardzo dobry pomysł, gdyż ludzie bardzo mocno stoją murem właśnie za prezydentem, już nie pamiętam, jak ten prezydent się tam nazywa. Ich pozycja finansowa się bardzo poprawiła, ale jednak jest zbyt duża ilość osób, które nie umieją się obsługiwać tym bitcoinem, zbyt małą wiedzę jeszcze, jeszcze posiadają. Ale jest na tym filmie pokazane parę szkół, gdzie po prostu uczą o tym bitcoinie, jak przesyłać tego bitcoina, jak wygenerować adresy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jakie jest moje odczucie właśnie z takich filmów? Sądzę, że to jest przyszłość. Sądzę, że jak ludzie będą się bardziej edukować, szczególnie młodsze pokolenia, bo już nie ma na co liczyć osoby, które są już po sześćdziesiątce czy siedemdziesiątce, no bo wiadomo, to już jest inne pokolenie, które tam było wcześniej, ale najbliższe pokolenia są coraz młodsze. Kiedyś też nikt nie wierzył w to, że internet będzie tak powszechny, jak mamy teraz, że będziemy używać to do różnego rodzaju działań naszych, czy szkolnych, czy zawodowych, czy jeszcze jakichś innych. I sądzę, że będzie to samo właśnie z Bitcoinem. Jeśli ludzie zaczną się uczyć więcej o tym, to Salwador będzie bardzo, bardzo ciekawym miejscem i jeśli Argentyna pójdzie też w jego ślady, no to tak jak wam powiedziałem, że sądzę, że nastąpi efekt domina i tak jak wam powiedziałem, że właśnie te pół miliona za Bitcoina jest jak najbardziej możliwe w tej hossie. Ja coraz bardziej zaczynam to wierzyć. Gdy robiłem tam jeszcze miesiąc temu taką tą analizę, gdzie pewnie pamiętacie, tak średnio na to wszystko się jeszcze zapatrywałem, tak widziałem plusy i minusy tej i tej strony. Jednak po tym wszystkim właśnie, co się wyda- wydarza w ostatnim czasie, no to tak jak mówię, że sądzę, że mo- może się tak wydarzyć, nie? Ale to tak jak mówię, jest jeszcze troszkę za wcześnie, żeby aż tak mocno prognozować. Dobra, jeśli podobał Wam się materiał, dajcie łapkę w górę, zostawcie jakikolwiek komentarz, zasubskrybujcie ten kanał, będę wdzięczny za każdą jedną reakcję. Pozdrawiam Was, hejka, do następnych materiałów, trzymajcie się.